Drogi pamiętniku, pokażę Ci dzisiaj, jak niewiele trzeba, aby odnaleźć w sobie dziecięcą radość, uśmiech i spontaniczność. Postaram się, abyś znalazł w sobie odwagę lub przynajmniej choć na chwilę zatrzymał się i zastanowił się, czy ją w sobie masz. Dzisiaj zobaczysz ludzi, w których być może odnajdziesz cząstkę siebie. Każdy z nich jest inny i wyjątkowy. Tak jak ty. Jestem zdania, że kochająca osoba musi powrócić do spontaniczności. Musi dotykać ludzi, wymieniać z nimi uśmiechy i uściski, myśleć i troszczyć się o nich. W dzisiejszych czasach wszyscy żyjemy w biegu. Żyjemy razem, choć każdy z nas jest samotny. Komunikujemy się, lecz tak naprawdę nie słyszymy swoich potrzeb. Rozmawiamy ze sobą, ale nie patrzymy sobie w oczy. Dlaczego? Dlaczego stworzyliśmy świat, do którego nie wpuszczamy innych? Zastanów się, co by było, gdybyś znalazł sobie odwagę i otworzył się na innych. Co by było, gdybyś się odważył? Odważ się nie być samotnym, nie masz nic do stracenia. Nigdy nie tracisz, zawsze zyskujesz. Doświadczenie lub uśmiech. Nie poznałam jeszcze osoby, która nie odpowiedziałaby na pytanie: jak masz na imię? Jedno pytanie, które potrafi tak zmienić bieg wydarzeń. Jedno pytanie, które tak zbliża ludzi. Z tym pytaniem Cię zostawiam, lecz wiedz, że niebawem wrócę. Marta.